Tam wiesz, nie, centralnie, wiesz, wjeżdżamy z ziomeczkami, wiesz, na rejony centralnie, wiesz, no, jest dobrze, wiesz. Mamy kurde cały karton petard, no, centralnie, wiesz, będzie dobrze, nie? Potem lecimy, chłopie, na Szczecin, nie, centralnie, nie? Wjeżdżamy tam, kurwa, wiesz, do ziomków, wiesz, no, jest dobrze, wiesz, no, jest elegancko, wiesz. No, to będzie wymiar, nie? No, centralnie, jak tam wjeżdżam centralnie do rejon, nie? To będzie taki wymiar jak chuj, nie? To kurwa, centralnie, nie? Jest dobrze, wiesz. A co, chcesz tego teraz? Nie, za chwilę, wiesz, dopiero co tego, nie? No, jest dobry, co, dobry, no. Dobrze porabia, dobrze, dobrze. Już centralnie, wiesz, wjeżdżamy tam na rejon centralnie, od razu, no wiesz, że od razu wjeżdżam na pełne, nie? Centralnie, wiesz, no. Jest dobrze, nie? Nie musiałem tam, wiesz, porobimy się tego centralnie, tam wjedziemy na rejony, na rewiry, wiesz, stateczki będą, wiesz, cyk, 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 do papy, trzy, pierdal, wiesz, schodzi, no, wiesz, jest dobrze. Tak, wiesz, dobry temat, no. Kurwa ma się, ale kurwa, wybieramy, nie? No, jest dobrze, wiesz.